Panie trenerze, prosimy o pierwsze wnioski po tym treningu punktowanym.
No cieszę się w ogóle, że odjechaliśmy, bo całą drogę jechałem rano, to padało. Dopiero 40 km przed Zieloną Górą troszkę przestało. Walczyliśmy z torem, bo tor był bardzo mokry i dobrze, że się dało nam pojechać. No wiadomo jest, że trzech nowych zawodników to jest dla nich dzisiaj po prostu nauka tego toru, nauka dopasowania do sprzętu do toru. Myślę, że ta pierwsza lekcja nie wypadła źle, że Doyle sobie będzie radził tutaj. Karpow widać, że jako zawodnik drugiej ligi potrafi biegi wygrywać. Larsen przegrywał dzisiaj tylko przez sprzęt, bo przywiózł nowy silnik i to widać, że z tym błądził, bo tu już nie chodzi o jazdę, tylko że po prostu na tym sprzęcie był wolny. A tak, no, trzeba powiedzieć, Dudek bardzo dobrze. Piotrek pojechał pierwszy bieg na nowym sprzęcie, odstawił później i tam sobie próbował. Pieszczek, trzeba powiedzieć, że bardzo pozytywnie. Także no, myślę, że tak na pierwszą jazdę to nie było źle, a trzeba powiedzieć, że Unia Tarnów to jest wymagający przeciwnik, co się Falubaz przekonał w zeszłym roku.
Karpow on zaczął słabo, on potem coś zmienił, bo diametralnie inna postawa, no inne pola startowe też, tak?
No, inne pola, ale też i zrozumiał pewne rzeczy, prawda? Jak powiedziałem, no, nowi się uczą tego toru.
Jason Doyle to jest to, czego pan oczekiwał. Oczywiście na tym etapie rozmawiamy, bo to jeszcze trudno o wnioski.
No, nie, no widać, że przecież wiadomo, że jest sparring i nie będzie, jak to się mówi, specjalnie głowy nadstawiał. Według mnie pojechał dobrze. Przegrał wtedy, bo sprzęgło się rozkręciło. O. W tym swoim drugim biegu, co potem zrezygnował, to 6 śrub się po prostu rozkręciło ze sprzęgła. No także, no cóż, no. Początek.